Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Milackerunio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Witcher 2 Zabójcy Królów, tudzież Kingdom, coś tam Assassination. Jak znasz lepiej angielski, to możesz napisać komentarz. No i powiem tak, lecimy sobie pogadać z Cedrikiem. Tutaj wszyscy ewidentnie dobrze się bawią.
Spodziewałem się tego.
No, nie wiem, dokąd tamte chłopaki idą. Uuu, a co tu mamy? Meliska rośnie, dobra. How can I przejść na zewnątrz? Chyba tędy. Odnoszę takie wrażenie. Jestem w stanie wyjść. Dobra, śpi malutki. Tu mamy jakieś grzybulki. Weźmy sobie. Grzyby są darmowe. Nie ważą zbyt wiele. W sumie nic nie ważą. Podobnie jak te zioła. Możesz zostawić fapeczkę. Uuu, coś tu się dzieje.
Gdzie byłeś?
W dupie.
Wiesz, gdzie mogę znaleźć elfa, który nazywa się Cedric?
Nie pakuj się w to.
Kupcy dają za zabicie potwora dobre pieniądze.
Dobrze płacą.
Pieniądze nie są najważniejsze.
Ale są, no właśnie, przydatne.
Ale zwykle bardzo się przydają.
Nie ufam jej.
Sheali? Dlaczego?
Sheila to potężna czarodziejka. Niebezpiecznie być jej wrogiem, ale jeszcze gorzej przyjacielem.
No to już wiem, że jej nie lubisz. Jakieś konkrety?
Po prostu cię ostrzegam.
Dzięki. Chętnie jednak dowiem się czegoś od niej.
Jak?
Wybiorę się z nią na polowanie, ale najpierw muszę pogadać z Cedriciem.
No to chodźmy do niego. Jest na platformie obserwacyjnej.
Uuu. Ruda będzie nas eskortować. Ale pierwszy raz jesteśmy za murami od jakiegoś czasu, więc to chyba on?
Dobry.
Dobry. A, że tu jest wejście, dobra. O, kurczaczki. Dupka. A ona chodzi, jakby specjalnie nęciła. O, Gerwazy, tylko nie oddychaj. Wstrzymaj oddech. No i który to ten Cedryczek?
Imbelk. Niedługo minie pełny rok.
Moril cieszyłaby się takim dniem jak ten, Seherimie. Raduj się wspomnieniami o niej, zamiast smucić tęsknotą.
Czyli ten z prawej.
Staram się, ale wciąż zadręcza mnie, ile złej krwi wywołało to jedno zniknienie.
Nie pozwól innym zatruć jej pamięci. Nienawiść jest jedynie ucieczką od bezradności.
Dziękuję, Cedric. Wafail.
Wafail.
Zapal. Niech będzie. Halo!
To ty jesteś Cedric?
A kto pyta?
No właśnie. Gerwazy.
Geralt z Rivii.
Wiedźmin i...
Triss Merigold.
Pięknie pachniesz, Triss.
Cedric, spójrz na mnie.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Uuu. O kurwa, pohandlować mogę.
Dobra, najpierw pytanko.
O co walczą Scoia'tael?
Pytasz o tych dawnych, którzy mieli nadzieję na powrót naszej rasy do dawnej chwały? Czy o tych dzisiejszych, walczących o przetrwanie i samobójczej zemsty?
A do której grupy zaliczyłbyś wojowników Iorwetha?
Jeśli chodzi o to, w co wierzą, to wciąż wydaje im się, że są niezależni, a ich sprawa ma tylko jeden słuszny punkt widzenia. Jeśli pytasz, jak jest naprawdę, to są cieniem dawnej chwały Ensid.
Sit. No, widzisz.
Trwają przy swoich złudzeniach, dopóki nie przerwie ich miecz lub pętla stryczka, albo póki sami nie uświadomią sobie prawdy, co jest chyba najgorsze.
Już nawet wiem, jak to wypowiedzieć, bo grałem w jedynkę. Jak nie wiesz, to możesz sobie zobaczyć. Dobra. Kim była Moril?
A elfka, o której rozmawiałeś przed chwilą. Jak zginęła?
Seherim wierzy, że zabrał ją las.
A ty?
Moril zniknęła prawie rok temu. Niektórzy mówią, że była zbyt piękna, że Dh'oine musieli zrobić jej krzywdę.
Wierzysz w to?
Jeśli nie mam świadectwa przed oczami, staram się ufać przeczuciu.
A, czyli ludzie.
A ono mówi mi, że las jej nie zabrał.
Jak była ładna, to ją tam wzięli.
Dlaczego nie powiedziałeś tego Seherimowi?
Bo to już nie ma znaczenia. Może ją zamordowano, może odeszła, by nigdy nie wrócić. Ani ja, ani Seherim tego nie cofniemy.
Dobra.
Zamierzam zapolować w tej okolicy. Potrzebuję wskazówek.
Nie jestem wiedźminem. Rozkładam pułapki, wnyki. Staram się trzymać nekery z dala od bindugi. To wszystko.
Będę celował wyżej niż nekery.
Czyli staruch, znaczy Kejran. No, nareszcie Loredo wykosztował się. Słuchaj, nie będę uczył ojca, jak robić dzieci. Wy, wiedźmini, wiecie swoje. Ale jeśli zapłacisz, mogę przygotować pożyteczną pułapkę.
Jaką na przykład?
Kurwa.
Przebijającą ciało, unieruchamiającą, nawet wabik ściągający potworę w zasadzkę. Co tylko chcesz. Skoro ja bez trudu dobijam schwytanego we wnyki nekera, dla ciebie będzie to pestka.
To może być ciekawa opcja. Pytanie ile?
Kim ty właściwie jesteś?
Ostrzegam ludzi przed niebezpieczeństwami czyhającymi w lesie.
A konkretniej?
Jestem już stary, nawet jak na elfa. Ale ten las jest znacznie starszy. Żyję w nim od lat. Rozumiem go. <laughs> Nie potrafię tego wyjaśnić. Czasem się mylę. Wtedy ludzie nie wracają.
Rozumiem.
Po prostu wiem, czy można wyjść za bramę, czy nie.
Okej, to się przydaje.
Muszę zarobić kilka orenów.
O!
Nie masz roboty dla Wiedźmina?
W tym lesie dla Wiedźmina zajęcia nigdy nie zabraknie.
Przy okazji.
Wszędzie roi się od potworów. Ale nie dziwię się, że ściągają tu całymi chmarami.
Wiesz, dlaczego tak się dzieje?
Wszelkie świństwo ciągnie do miejsc przeklętych jak muchy do truchła.
Na polanie w lesie stał niegdyś dom, w którym zamykali szaleńców. Dawno temu, w czasie wojny z Nilfgaardem, doszczętnie spłonął. Obłąkani usmażyli się w swoich celach. Od tamtego czasu nad zgliszczami ciąży przekleństwo.
Aha.
Ostatnio dwóch śmiałków chciało zbadać ruiny i żaden nie wrócił.
Czyli wiem, gdzie idę. Pójdziemy sobie na upiory.
Powiedz mi coś więcej o samym domu.
To stary dwór zamieniony na przybytek dla chorych na umyśle. W czasie wojny nie brakuje szaleńców, ciągle pojawiali się kolejni. Kapłan Mircei zamknął ich tam i opiekował się nimi. Gdyby ci się udało odszukać dwóch duan zaginionych w zgliszczach domu wariatów, na pewno zostaniesz sowicie wynagrodzony. Przez nich albo przez ich rodziny.
Spróbuję.
Spróbować nie zaszkodzi.
No, halo, halo, halo.
Może wrócę, kiedy wytrzeźwiejesz.
Słyszałem, że wiedźmini są długowieczni. W takim razie może dożyjesz tego dnia.
No dobra. Co ty możesz dla mnie wykonać? O kurwa, schemat szarpacz, a to jest pułapka. Wiedźmiński miecz srebrny, no właśnie, i tu mi brakuje sreberka. Ciężka skórzana kurtka, no już nie jest chyba aż taka. No właśnie. Bo po prostu, żeby ją dla mnie zrobił, żeby ją sprzedać, no nie wiem. No ale jeszcze stówka jest za wykonanie. A potem schemat po prostu sprzedam. Dobra, ale chociaż wiem już, kto mi robi takie rzeczy. Błyskotka, przynętka. Uuu, ty na upiorze i na utopce. Nekery i trole. Ty. Kartaczyk nawet ma klocki drewna, oczy kraba pająka. Flara. Rozświetla czerwona mgła. Psychoaktywny gaz. O panie. Ile on ma schematów? Ja pierdzielę, ty to ja trochę sobie posiedzę poza nagraniami i postaram się pofarmić, aby wykupić od niego wszystkie schematy. Jak i również schematy od tamtego gościa, co miał recepty. No dobra.
Chcę zabić Kejrana. Słyszałem, że możesz mi pomóc.
Wow.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę. Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił. Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Uważaj na siebie.
O, ja nie mogę! Kurwa, ja muszę z buta ciągnąć, ty suko. Ale ona jest okropna. Fuck. A, tak, zapomniałem, że tu muszę sobie klikać. To nie jedynka. No to mam w ogóle kolejne domki do penetracji. Spoko, nie zaszkodzi sobie poza nagraniem pobiegać, podreptać. Kejran, Cedric, Żegota i tam jest jakiś handlarzyk. No dobra, pedałujmy. Może ktoś nas zaczepi. Nie będę tutaj akurat robił cięcia. To jest ktoś zielony, a zielony to jest chyba do pogadania? Albo i nie. Dobra, czy ja jestem w stanie pływać? Może jakiś utopczyk nas zaatakuje? Ej. A jest. O kurwa, i to nie jeden. O! O! O mi najebał, ty! O skurwysyny. O fuck. Ale oni biją. O Jezu. O! Kurwa, ale oni biją. Ej, mam dobry miecz? Nie chyba. No chyba tak. Ale oni na ten. A gdzie jest mózg utopca? O fuck. Albo Gerwazy z taką pizdą. O Jezu, ty. Dobra, chodź pojedynczo. O fucking, ale oni biją. Ja pierdzielę. O kurwa. Zróbmy medytację. O Jezu. Do świtu. Ja pierniczę. Kurwa. A tu co tu się dzieje?
Więcej nikogo nie zdradzisz, elfia suko.
O.
Nie wiem, o czym mówisz.
Komendant Loredo wszystko ci wytłumaczy.
Nie macie prawa!
Co tu się dzieje?
Ta kurwa jest szpiegiem z Scoia'tael.
Macie dowody?
A co ci do tego?
Czekaj! Przesiaduje w garnizonie. Wdzięczy się do nas. Rodryk mówi, że mu dupy dała, ale w to nie wierzę.
Dała mi!
Dałaś?
I to są te dowody?
Zaginęło dwóch naszych. Ostatnio widzieli ich z tym suczyskiem.
Tylko z nimi rozmawiałam. Potem poszli w stronę jaskiń. Nic więcej nie wiem.
Kłamie, suka! Wprowadziła ich w zasadzkę!
Najprościej będzie, jak sprawdzicie jaskinię.
Tam się roi od wszelakiego świństwa.
A, czyli robota dla mnie.
Ja to zrobię, a wy mi zapłacicie. Czekajcie na mnie na przystani.
No, dodatkowy questik. Patrząc na to, jak tutaj się dzieje, to chyba wszystko mi się przyda, wiecie? Normalnie. Dobra, pozbieramy sobie przy okazji trochę zielska. Oj, widzę, że tutaj naprawdę trzeba będzie narobić trochę tych alkoholi. A ty co? Nic, dobra. How can I tam przejść? O fuck, ej, naprawdę, ja muszę iść wzdłuż rzeki. Potem iść tamtędy. Cholipka. No i delikatnie się zawiodłem, bo liczyłem, że dam radę przejść na szagę. No może i bym dał radę, ale jak sami widzieliście, no tak średnio. Las nieopodal Flotsam. Huba? Nie. Dobra, myślałem, że huba. Tu są jakieś grzybule? Nie da rady. No, co chwila coś się pojawia do zebrania, no, ale na razie się nie będę aż tak zatrzymywał. Po prostu pójdziemy sobie na spacer. Może jakiś zapis sobie dupnę. Zapominam o tym. Tu już coś stoi sobie. Bandyci? Bandyci. O kurwa, ty szaleńcy jakiś. Dobra. O kurwa, mi najebał to lago. Ale mu pierdolnąłem potężnym strzałem. To mi się podobało. O, faks. Drabina na sznurowych tych. No i po co im takie rzeczy? No nie wiem. Ale w sumie... Co? Naprawdę? Geralt jest przeciążony? Co ja takiego mam w tym ekwipunku? A, jest. No nie, no to nie waży. A tego mi się nazbierało znowu. O, dobra. Wydupiaj. No cóż, czyli tyle, jeżeli chodzi o zbieranie fantów. A co? Bijemy chyba sobie, co? <laughs> Do wujka, dobry jesteś. Oj. Nie ma problemu. Jakim gównożercą? Ty wiesz, do kogo ty mówisz? Okej.
Dobra. Jedna kontra to nie jest nic takiego. No i co, skrzyniunia, ta? To nie do przetrzepania. No reny. No reny to wy... O kurwa, ty 50. No i zaraz znowu się przeciążę. Jesus Maria. Kiciuk sejwuch. Dobra, ale wspinamy się coraz wyżej, więc chyba idziemy w dobrym kierunku. Jak na moje. O, cześć.
Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric.
Jeśli to Kejran zaatakował statek, obawiam się, że niewiele. Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora.
Mhm. Dobra. Czyli idziemy ścieżką zbocza. Znaczy zboczamy ze ścieżki. Hopsik. Myk. Zapis. Co, wy nie będziecie gadać?
Dobrze, że jesteś.
Tyle to ja wiem. Tędy czy tędy? No ja bym poszedł tędy, no ale... Ona musi iść tamtędy, jak zwykle kobiety idą naokoło. Zamiast pójść normalnie prosto tam, gdzie brak, idziesz, kupujesz buty. Kurwa, bierzesz te i tyle w temacie, to nie. Najpierw do jednego sklepu, potem do drugiego, potem do trzeciego. A na koniec i tak wracamy do tego pierwszego i tak to się kończy.
Dobrze, że jesteś.
Women. A to co to jest? Płatki białego mitru. O cholipka. Hopsik. Dobra, będzie kuta scenka. No nie gadaj, że mi się popsuła. Okej, już się naprawiło.
Widzisz te ślady?
Tak. Paskudne miejsce na popołudniowy spacer.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń.
Albo ktoś sobie przyszedł wylutować statek do końca. Skurczę zielone, spoko sprawa.
Medalion ostrzega.
O kurwa ty, no właśnie. Patrzcie, jak mi się świeca ślepka na lewo. O ja pierdolę. Okej, jest level. O, jak się zwiksował! O kurwa, pomóż mi, babo! A mocne ataki na nich działają.
Starzy znajomi.
Łezka się w oku kręci, co?
Poszukajmy śladów Kejrana i wynośmy się stąd.
Fanty. Esencja z wody. Tyle pyszności. Mózgi utopca. Kurde, moje ulubione danie na zupkę chińską. Dobra. Brak coś wyjebać. No topór. Albo te ulepszenie broni sobie założę. O. Ty, bo to też trochę tam coś robi, nie? A jakieś tam, kurwa, nie wiem. Zatrucie przeciwnika.
Insektoidy, ludzie. No to też będę musiał narobić te runy. Ulepszenie miecza, jebać. Dobra. Trochę mniej. Tudzież trochę więcej. Ale naprawdę ty śliskosz.
Poczekaj chwilę.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań.
Kurwa, masz, puszczę cię.
On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
Ile czasu mu zostało?
Kilka lat, może kilkanaście.
Chyba żartujesz.
A!
Co mu jest? Każda informacja może się przydać.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
Uuu.
Co jeszcze?
Jest jadowity. Bardzo jadowity.
Jakiś antidotum?
O kurwa.
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę.
Mhm.
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru trudno będzie zabić Keirana.
Czyli jedziemy po zioło.
Pójdę porozmawiać z Cedrikiem. Proszę. Oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam?
Mhm.
Do zobaczenia.
Mhm. Dzięki, mordo. Ale jak zwykle powiem ci, że ten portal by mi się przydał. Dobra, eliksir z langusty. Ale najpierw chodźmy sobie na ten stateczek, bo tu są jakieś beczułki. A jest jakiś ten sneaky beaky. Potrzebujesz klucza. Okej. Czyli musimy znaleźć kluczyk. Czyżby ten klucz kapitana Petra Sile, Peton Silon, Petit Legion. Dawaj. Raport, dziennik, ćwiekowana skóra, szewczyk, dratewka i sukienka. Spoci. Przeczytać dziennik. Dobra, to chyba będzie w J. W stacie miejsca. Shit. Langusta. O kurwa. 200%. A kotki. Wilka, no część z tych już znamy. Pierwszoplanowe. Szani, Jaskier, Vernon, Wes. O kurwa, po prostu ja sobie pokasuję to. O, ten skurwiel. Dobra. Malena. Czyli tamta dupka miała na imię Malena, spoko. Pokasuję sobie to, żeby nie było. Kejran Cieniokost. Mhm. Ty, a może w tym będzie? No właśnie, dziennik kapitański. Ekspedycja do Loc Muinne okazała się sukcesem. Mhm. Oswen.
Przywołał harpię Oswen. Czyli takie rzeczy. A tu jeszcze mamy raport. Na wyższe staranie do rąk własnych jego rektora Uniwersytetu w Roxenfurcie.
Kto we Flotsam korzysta z królewskiej poczty?
Okej.
Mógłbym to podrzucić.
No i w sumie. Znajdź skrzynkę na listy. Zajebisty quest. Ale przecież czekajcie, ty to się wbiłem poziom. No właśnie. No i musimy iść dalej niestety. Dobra, to mamy wymaksowane. Parowanie ciosów myślę, że ze wszystkich kierunków by było spoko. I teraz sobie odblokowałem drzewko na magię i na inne tego typu rzeczy. Szermierka. No i szermierka, myślę, że w to bym... Nie otrzymujesz 200 obrażeń, tylko 150, to też jest bardzo dobre. Ciosy przeciwników, dystans, redukcja obrażeń, bardzo fajne to jest. Tutaj co mamy? Zielarz. Obrażenia od petard, to jest dobre. Więcej składników, żywotność, eliksiry dłużej działają, olejki. Ej, to też jest fajne. O Jezu, to ile ja tu będę miał zabawy w tej grze. Ile farmienia. Poza tym, a tu świnia w ogóle leży. Witaj, przyjacielu. No dobra, ale najpierw bierzemy sobie dalej tak. Nie zapach kadzideł, tylko kejranek. Cieniokost. To jest kurwa cieniokost. Ty może jakoś tego <clears throat> zielarza by był.
Kolejny naśladowca dratewki.
O!
Toksyna Keirana zabiła go na miejscu.
O fuck, ej, nie wiedziałem o tym. No tu jeszcze coś było.
Kolejny naśladowca.
Aha. To może to miejsce nie jest spenetrowane do końca. Gdzie tu kurwa rośnie cieniokost? No co, jeszcze baranek, tak?
Kolejny naślad...
No nie, bez sensu. Nie rozumieć. Ja nie rozumieć. Kali nie umieć. Hopsik. No już mogła nas zabrać tym teleporterem, nie? Ty, a czekaj, a jest coś takiego jak ten? Zielnik twojej starej?
Czekajcie. I? To jest inwentory. U, P, L, K, M. M to mapa, no właśnie. Kurwa. A ten cieniokos byłby spoko, nie? O, przepraszam. Kurde, no cieniokos to brzmi, jakby rosło gdzieś w cieniu i przy kościach, czyli na cmentarzu w nocy. Ale nie wiem, ile to ma sensu. To jest po prostu takie moje gdybanie. Jeszcze sobie pójdziemy na most, bo raczej na jego szczątki. Wydaje mi się, że może być tu coś ciekawego. No, może być, może nie być, no. Ja po prostu lubię sobie sprawdzać tego typu rzeczy. A, nie da się zajebać magika. Okej, sprawdziłem sobie tak na w razie W. Może by się coś zbugowało, może nie. Tu nigdzie nie rośnie żaden cieniokość. Tutaj przy tych korzonkach też nie. Cholipka. Tu jakieś patyczki. Kurde. No jedyna opcja to iść do tego zielarza, nie? Tak wiecie, na logikę. Tu jakiś sakwon leży. A chochelka, którą wyrzuciłem. No tak, bo nie mam miejsca. Upsi daisy, upsi, upsi. Jest kolejny zapis. A tutaj? Tu mnie nie było, no właśnie. To jad. To jadu chyba też nie miałem. Ty. Jakieś coś dziwnego. Jakieś dziadki. No nie widzę tu niczego. To jest tylko meliska, jakieś ule. Jakiś pszczelarz chyba sobie żył. Czy to jest cieniokost? Nie, to jest jaskółcze ziele. Odpalmy sobie zegarek. Dalej rośnie tojad. Kurczę, nic, naprawdę. Słabiutko. Słabiutko, bo liczyłem na coś fajnego. Jakieś pyszności. Nie zeskoczysz tędy. Cholera. Gerwant. Gdzieś taki sprawny, jednak nie do końca. <gasps> O kurwa, co to jest? Ej, w coś wlazłem. To pułapka jest. O, podnieś. O fuck.
To jak za darmo, to ja wezmę. Może na utopce mi się przyda, jak będę chciał. O Jezu, i Gerwald jest przeciążony. Znaczy, wiecie co, jak za darmo to wezmę i mogę tamtemu odsprzedać, nie? <laughs> Ojejku. Gdzie to jeszcze jest? Może to jest ten cieniokost? Nie, to ja kurwa dalej. Te płatki białego mitru. Dobra, moi drodzy, myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. Mamy pół godziny, więc myślę, że czas nie jest jakiś zły, ani tragiczny. Ja sobie dojdę na spokojnie do tego, do sklepikarza. Spróbuję znaleźć ten cieniokos, zrobić tę potkę i będziemy widzieć się dalej, jak będziemy szli. Czy ja mogę z nim jakoś sensownie porozmawiać? Chyba nie. Chyba po prostu on nie chce. Tak więc dziękuję za uwagę i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!